Witam wszystkich serdecznie. Podsumujemy w dniu dzisiejszym czerwiec. Opowiemy o naszych znajdkach. Taka jak zwykle pokrótce prezentacja wszystkiego. A później omówimy poszczególne przedmioty. No i tak zaczniemy od monetek. Tutaj 5 marek Hindenburga. Bardzo ładne. Z 36 roku. Że dwie marki. Hindenburg. Bardzo ładnie monety po wyczyszczeniu wyszły. Tutaj te nasze 20 feningów z tego pola tam gryczanego. Drugie 20 feningów. Już tu monety są po wyczyszczeniu. Tam nie wszystkie monety zdążyłem nagrać, czy nagrałem. Nieraz deszcz padał, to nie wyciągałem tej kamerki. Mógłbym w tej obudowie, ale to wtedy nie ma dźwięku, głosu, więc trochę bez sensu. Mówię tak jak mówię zawsze, tego czego tam nie dograłem w polu, dogramy podczas prezentacji. Tu takie dwa grosze pruskie, 1773 rok. Też bardzo fajna monetka. O. Tutaj silver. Jeden silver grosz, drugi silver grosz. No, pamiętacie, jak wyglądały na polu? Czarne strasznie. Więc najpierw woda z mydłem, później myjka ultradźwiękowa i na końcu wyczyszczone w soku z cytryny. Tu jest solidek, tam ze zrębu z pola. Jeden Guterpfen. Ciężko złapać, tak cienka ta moneta, że O, też bardzo ładnie zachowana monetka Fryderyka. Już nawet nie wiadomo, jak to złapać, to takie małe. Następny silver grosz. Generalnie trochę sreberek wpadło. O, 24 Einentaler. No tutaj nasz <laughs> cent amerykański. A w sumie bardzo bardziej mnie ucieszył ten cent niż te srebrne silver grosze. No powiem, że takiej monety jeszcze tam nigdy nie miałem. No to tak obrócimy ją. O. Też w miarę porządny stan. No, rewers trochę ładniejszy od awersu. No ale jest. Zawsze to jakaś egzotyka jak dla mnie. No i tutaj feningi, jakieś tam 10 feningów, jeden fening w Weimaru, dwa feningi jakieś takie, no tu z dziurą, jeden fening. Tu nasz żeton telefoniczny A, 3 feningi, 1854. No tu 4 feningi weimarskie, no ale to jak Państwo widzą, stan okrutny. Niewiele z tego da się wyczytać. Tę czwórkę jako tako widać. Nic poza tym, tu jest jeden fening jeszcze, ale to też awersu nie ma, o, płaskie, zeszlifowany. Trochę PRL-u, złotówka 10 groszy, tu 50 feningów weimarskich, ale stan też katastrofa. Tutaj faszystowski jeden fening, no, cynkowy, one też nie za bardzo się uchowują, no zależy od gleby. Tu w miarę ładne 50 feningów z okresu III Rzeszy z gapą i swastyką. Drugie 50 feningów w trochę gorszym stanie, no też faszystowskie. Weimarskie 50, tych 50 feningówek zawsze pełno, wszędzie na każdym polu. Nie wiem, 200 marek aluminiowe, 23 rok.
No, łuska nasza tam przy depozycie znaleziona, to jest łuska od rusznicy przeciwpancernej radzieckiej PTRD, PTRS. Tutaj mamy tu kulę muszkietową, jakiś tam kula myśliwska, też jakaś tam kula myśliwska. Dupka od łuski myśliwskiej, po niemiecka. Tutaj myślałem na początku, że to jest też jakiś pocisk, a okazuje się, że to jest jakiś mosiądz, nie wiem, coś tutaj jest wycięte, coś odpadło, jakieś napisy są u góry. Bladego pojęcia nie mam, do czego to mogło służyć. No i tak tutaj odważniki 50-gramowe. Na tym to jeszcze coś widać. Na tym już niekoniecznie. To już jest 100-gramowy. Taki gwóźdź miedziany. Nie wiem, od czego to mógł być. No taka ciekawostka. Guziki. Dwójeczka pułkowa Wehrmachtu. Bardzo ładnie zachowany. Tutaj perelowski. Jakiś tam guzik pewno leśniczy zgubił albo jakiś wojak, no, trudno powiedzieć. Tutaj nasz guzik korpusu dyplomatycznego, bardzo fajnie zachowany. Ja tu później dojrzałem, nawet resztki farby kamuflażowej widać białej, czyli był na biało pomalowany. No zresztą marzec, więc to pora zimowa. Niewiele tego kamuflażu zostało, ale w tych rowkach tutaj można się przyjrzeć, jeszcze farba jest. Jeszcze dosyć dobrze ją widać. Tu są pruskie, ale gładkie. Jeden, drugi, tutaj trzeci. O. No i tu jest jakiś pruski wojskowy, ale ten jest no niby popularny, ale z drugiej strony jest bardzo ciekawy, bo jakiś herb, jakieś tam, nie wiem, o, jakiś, no jakiś tam liliach czy w czymś. Dziwnie, takiego jeszcze rewersu guzika nie widziałem. Najczęściej tam jest jakiś tam wytwórca, nie wiem, Extra Fein, Berlin, Breslau albo tam może być Królewiec. No ale jakichś takich lilii tam i herbów to nie widziałem. No jak zawsze na polu to zawsze się trafią jakieś tam plomby. To jest taka plomba, no słaby stan, ale tu odczytałem Szlochau, czyli dawny Człuchów.
Ale słabo widoczne. Son, coś tutaj son, son, może son and son, nie wiem. Tu jest ładna taka plomba, dosyć fajna, z orłem. Bardzo fajny orzeł, czytelny, pruski, na pewno. No i tutaj mamy LB, UA. Także to jest najbardziej taka czytelna. Tu jest jakaś plomba też z orzełkiem, ale to jest raczej perelowski orzełek, czyli już coś powojennego. Tu mamy następną plombę. To już na pewno jest niemiecka, to po niemiecka. Niektóre to mówię trudno odczytać. No ale zawsze coś tam jest. No mówię, tak jak mówię, plomby też są ciekawe. No to naparstki. Tu jest jeden naparstek, tu jest ten nasz, który żeśmy tam nagrany na polu. O. I tu taki ciekawy naparstek mi wyszedł, no gruby, wielki. Taki naprawdę masywny. Dosyć krótki, to znaczy nie jest wysoki jak te. No w porównaniu do tego, no to naprawdę jakiś męski chyba, no to naprawdę na duży palec. Taki masywny. Tu jest ta nasza rączka z kawałkiem ucha szklanego od kufla. Być może gdzieś tam dekiel jeszcze jest, no to jeszcze się tam przejdę na te pole, zobaczę, może no dekle fajnie, zawsze były tam rzeźbione, jakieś motywy były, więc może być ciekawy dekiel. <clears throat> Tu jest ten cynkowe, to okazało się, że to jest patriotyk, takie jakby medal pośmiertny Wilhelma II, czy tam pierwszego, 1888. No ale mówię, no, obgryziony, no dobrze, że środek został, więc można coś tam odczytać, rozszyfrować. No jednak nie jest Bismarck, tylko Hindenburg. Z tego lasu pierwsza nasza taka odznaczka to jest Hindenburg. No tu tłoczony, jeszcze resztka jakiegoś tam zapięcia, nie wiem, tu zostało po szpilce. <clears throat> To jakiś taki sekretnik mi wyszedł, ale to też się rozpadł na dwie części. W środku musiał być kiedyś pozłacany. No niestety w środku nic nie było. Nawet jeszcze kółeczko się ostało. Jakaś następna ozdóbka, tutaj taka, nie wiem, to wisiorek bardziej chyba był. No łańcuszek, no to jednak ten zegarek.
Widać tutaj miejsce po tym do nakręcania. Kawałek <laughs> kapusty po oficerze Wehrmachtu, reszty nie ma, gdzieś w polu rozniesione. Znowu jakaś tam majówka, tak der Arbeit. No i przechodzimy już do takich konkretniejszych. No, krzyż żelazny, bardzo fajnie się zachował. Mówię, no, ten środek żelazny się nie rozpadł. W miarę czytelne w tej chwili to wszystko jest. Oznaka srebrna zarany. Ja tu jej nie rozginałem, bo tutaj jest bardzo przygięty ten haczyk i no, na pewno by się łamał. No, z boku pod powiększeniem widać tylko 0, więc podejrzewam, że na tym osadzeniu tego haczyka jest wytłoczona cyfra 100. No, tylko to jedno 0 widać. No tak się domyślam i prawdopodobnie tak jest. Wytwórca to będzie kodowany numer 100. No i nasza najciekawsza znajdka. Srebrna Gwiazda Sławy trzeciej klasy, numer 189 235. Jest bardzo niski numer. Bardzo, bardzo przyzwoite, bardzo fajne, naprawdę fajne odznaczenie. To też takie, no tutaj ta blaszka, taki bonus powiedzmy <laughs> czerwcowy. No i to tak by było pokrótce, no tam jeszcze dużo jakichś tam drutów, nie drutów, no to przecież tego nie będę pokazywał. Tak samo jak wszystkich monetek perelowskich, no bo to bez sensu. Zresztą miejsca na stole by zabrakło. <clears throat> No tyle, jakieś tam opinie, czy jak coś wiecie, coś czego ja nie podałem, no proszę się podzielcie. Mówię, no to na razie i życzę wszystkim płytkich dołków. Nara.